Jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy warto kupić F C dwadzieścia sześć, to oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ powiem Wam moją opinię na temat właśnie tej oto gry po około siedemdziesięciu kilku godzinach, które spędziłem razem z tą gierką, czyste siedemdziesiąt parę godzin gameplayu w karierze menadżera, tylko i wyłącznie, słuchajcie, w karierze menadżera, w inne tryby nie grałem, więc jeżeli, nie wiem, chcecie na przykład kupić swojemu dziecku, czy sobie cokolwiek na święta, prezent, no to po prostu obejrzyj ten film, no i dowiesz się, czy warto dać te parę stówek za tę grę. Słuchajcie, czy coś się zmieniło, czy nadal jest tak źle? Wszystkiego się dowiecie, ale zacznijmy sobie od błędów, bugów, glitchy, czyli tego, czego najbardziej nie lubimy, wszystkich rzeczy, które negatywnie wpływają na tę grę i jest ich zaskakująco mało. Jest ich zaskakująco mało, dużo mniej niż w poprzednich latach, no bo bardzo często zdarzały się błędy, które po prostu uniemożliwiały normalną rozgrywkę typu, no nie wiem, Manchester United, czy Manchester City, czy inne topowe kluby, które na przykład zdobywały piętnaście punktów przez cały sezon, bo wystawiały skład rezerwowy, albo Liga Mistrzów, która się zacinała i po prostu nie mogła trwać dalej, albo sezon, który miał siedemdziesiąt meczów, było wiele błędów, które po prostu całkowicie niszczyły karierę. Takich błędów nie ma. Mało tego, ja w ogóle nie widzę nawet jakichkolwiek większych błędów. Na początku był jakiś błąd z kontraktem, ale go usunięto. No i oprócz jakichś tam, nie wiem, rzeczy typu, nie wiem, że zbagowana twarz, że coś tam się zacięła, e, w mediach coś tam nie tak, to naprawdę nie ma błędów. Uwierzcie mi, że glitchy jest bardzo mało i bardzo się z tego powodu cieszę, no bo to one po prostu psują grę. No i tych błędów po prostu nie ma. No, no, no nie wiem, no jak znacie jakiś błąd taki jakikolwiek większy, no to piszcie w komentarzach, ale mi no od dawna się nic nie trafiło. No ale chyba najważniejsza rzecz to nowości, słuchajcie. Jakie nowości zostały wprowadzone przez naszych ulubionych Kanadyjczyków do F C dwadzieścia sześć? Dobrze wiecie jakie? Ale jaka jest moja opinia? Już Wam mówię. Oczywiście mamy rynek menadżerów. No i przyznam szczerze, że ja ten rynek menadżerów myślałem, że będzie lepszy. Myślałem, że będzie troszkę, no właśnie nie wiem co myślałem, ale myślałem, że jakoś bardziej mnie zaskoczy, że bardziej gdzieś tam, e, zrewolucjonizuje tą grę, ale niestety nie do końca. Czy jest on mega realistyczny? Nie jest. Czy jest on jakiś ultra nierealistyczny? Też nie jest. Jest całkiem dobry, oczywiście nie idealny, no ale ja tę nowość oceniam na siedem, siedem na dziesięć, słuchajcie. Następnie mamy statystyki z pięciu wybranych przez nas lig. Możemy wybrać pięć lig, które możemy śledzić, no i znać wszystkie statystyki z tej ligi. Asysty, gole, czyste konta, średnie oceny. No i tutaj, słuchajcie, uważam, że no tak naprawdę, no nie wiem, czy dało się to zrobić lepiej. W sumie jest jedna rzecz, do której się przyczepię, dwie, a mianowicie w czystych kontach nie ma tylko bramkarzy, tylko wszyscy zawodnicy są, czyli też napastnicy, co jest bez sensu. Na druga rzecz jest taka, że jeżeli wypożyczymy zawodnika do jednej ze śledzonych lig, no to w statystykach, e, w naszym zespole, no niestety nie widzimy statystyk, em, tego piłkarza wypożyczonego, więc musimy osobnie wchodzić tam w inną zakładkę i to sprawdzać. To jest średnie, natomiast generalnie jest dobrze, no ale też nie jest jakaś gigantyczna nowość, więc ponownie siedem na dziesięć.
Następnie mamy, słuchajcie, słuchajcie, storyline i to jest moim zdaniem najlepsza nowość wprowadzona do tej gry, czyli te nieoczekiwane wydarzenia. No i przyznam szczerze, że zaskoczyłem się, że wyglądają one aż tak dobrze. Ja osobiście gram na najczęściej, największej częstotliwości tych storyline'ów, no i tam mam około sześć osiem na sezon. Nawet mógłbym mieć więcej. Osobiście myślałem, że będą one bardziej wpływać na grę, liczyłem na to, że będą mieć większy wpływ, no ale niestety tak nie do końca jest, nawet jeżeli odejmą nam kasę, no to przecież w F C i tak mamy wciul tej kasy. No nie wiem, są jakieś tam opcje typu, że e, zarząd prosi się o zmianę stylu gry. Raz odmówiłem, zostawiłem ten styl, co miałem, no i oprócz tego, że dostałem wiadomość, że są niezadowoleni, to się nic nie zmieniło. Nadal miałem te same morale, e, to samo zadowolenie zarządu, tylko po prostu pojawiła się wiadomość. Także niby te storyliny się tam dzieją, no ale generalnie często nie mają żadnego wpływu i to jest akurat minus, ale i tak uważam, że spoko nowość, chyba najlepsza, osiem na dziesięć. No i mamy dalej dynamiczną karierę, czyli ta cała kariera, wiecie, z tymi challenge'ami, jakimiś tam wyzwaniami, to jest w ogóle bzdura dla mnie. Odpaliłem sobie to raz, no i generalnie no, nie jestem rozczarowany, bo ja w ogóle nawet nie liczyłem, że to będzie fajne. To jest fatalne, tak jak się spodziewałem, daję dwa na dziesięć, nagrody są słabe, sam sens tego jest mały, więc nie polecam tego grać, no ale dajcie znać, czy ktoś to lubi, zdziwię się jak tak. Mamy jeszcze Authentic i Competitive Gameplay, czyli dwa rodzaje rozgrywki. Skończyło się to tak, że i tak gram na swoich sliderach i tak. Jeżeli nie widzieliście odcinka ze sliderami, obejrzyjcie. Natomiast no, jak słyszycie, i tak używam sliderów, i tak sobie samemu samą rozgrywkę. Także, czy to mi się przydało? Minimalnie daję cztery na dziesięć. No i słuchajcie, mamy jeszcze nowe ustawienia w karierze, w sensie przed karierą, to jest spoko. Możemy na przykład sobie odjąć punkty i zacząć na przykład z minusowymi punktami. Całkiem spoko. Jest kilka takich mniejszych opcji, ta jest chyba taka najciekawsza, oprócz oczywiście statystyk z lig i włączenia rynku trenerów. To jest zawsze na plus, więc tak tylko wspominam. Natomiast co mi przeszkadza, słuchajcie? Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, no to muszę wam powiedzieć jeszcze raz o naszym evencie na strefie karier Card Game. Jest to gra karciana, na której możecie losować karty piłkarskie stworzone własnoręcznie przez chłopaków. Macie paczki, macie skrzynie, macie turnieje wszelkiego rodzaju z różnymi wymaganiami. Aktualnie trwa drugi turniej, także słuchajcie, obczajajcie. Chyba można się nawet na niego zgłosić, nadal nie wiem, próbujcie. Natomiast ja zbudowałem sobie dosyć fajny skład, który możecie zobaczyć na ekranie. No, prezentuje się on, uważam, dosyć mocno, ale no niektórzy mają lepsze składy. Mamy tutaj system zgrania, wiele różnych e, ciekawych rzeczy, także zapraszam. Przeszkadza mi brak zmian w niektórych aspektach gry, a mianowicie na przykład brak zmian w juniorach. Nie liczyłem na to, bo dosyć niedawno dostaliśmy zmiany, ale w tym, w tym aspekcie gry, ale kurczę, no czegoś mi tu brakuje w tych juniorach i myślałem, że może jakoś coś tam pokminią, coś nowego, dali nowy znacznik potencjału, ale tylko tyle, on zbyt wiele nie zmienia oprócz nazwy.
Więc szkoda. Słuchajcie, e, przeszkadza mi też brak zmian, jeżeli chodzi o negocjacje transferowe. Naprawdę od wielu lat mamy to samo, te same cutscenki i ten sam system. Brakuje mi tam nowości i tam przyznam szczerze, że chciałbym, żeby były nowości właśnie w przyszłym roku. E, no i może nawet powiem o tym w pomysłach na nowości w odcinku takim. Zrobimy w sumie coś takiego. Słuchajcie, punkt trzeci, realizm transferowy nadal jest niski, słaby, mimo że mówili, że będzie lepszy, to jest nadal niski. Natomiast jedna rzecz się zmieniła. Wcześniej bot miał tendencję do gromadzenia piłkarzy na jednej pozycji. Przykładowo, jeżeli na samym początku kariery, defaultowo, podstawowo, brakowało na przykład takiemu, nie wiem, takiej F C Barcelonie środkowych obrońców, no to bot przez całe piętnaście lat skupował środkowych obrońców. Potrafił ich mieć dziesięciu. Teraz tego nie ma, jest to w dużo mniejszym stopniu, oczywiście nadal się zdarza, ale dużo, dużo rzadziej, więc to jest na plus. Natomiast sam realizm typu polityka transferowa Lecha, Atletico Bilbao, nie wiem, Ajaxu Amsterdam nadal nie istnieje, nadal jest całkowicie losowa, nadal Real Sociedad może do Was przyjść, dać Wam sto baniek, może do Was przyjść, nie wiem, Sporting Lizbona, dać Wam osiemdziesiąt baniek, może Wam przyjść Real Madryt po zawodnika z Barcelony, ale Wy na przykład na realistycznych tych ustawieniach transferowych już do Realu Madryt jako Barcelona podejść nie możecie, więc, ale przyspieszyłem, więc to jest cały czas lipa. No ale jeszcze większą lipą są reprezentacje, których nie dodano, żadnych nowych reprezentacji. Ale mało tego, słuchajcie, jakie mamy teraz Mistrzostwa Świata? Oczywiście w Kanadzie, Meksyku oraz Stanach Zjednoczonych. Zgadnijcie, którą reprezentację usunięto. Reprezentację Kanady, mimo że nadchodzą Mistrzostwa Świata w tym oto kraju, no to pozbyto się tej reprezentacji. Mamy oficjalnie o jedną reprezentację mniej niż w F C dwadzieścia pięć i to jest chyba jedyna gorsza rzecz w F C dwadzieścia sześć niż w F C dwadzieścia pięć. Mamy jeszcze oczywiście obowiązek, ja mam obowiązek wspomnieć o ligach, których nie dodano. I mało tego, wydaje mi się, teraz nie dam sobie odciąć ręki, wydaje mi się, że usunięto jedną ligę azjatycką. Teraz przypomnijcie mi, czy była w dwudziestym piątym była Japonia czy Korea. Usunęli w każdym razie, wydaje mi się, jedną z nich, potwierdzam wam to w montażu. Natomiast to jest kolejna rzecz, lipa. E, liczyłem na ligi, mówiłem o tych przeciekach, o tym przeciekach, że brazylijska, może meksykańska. Nie ma nic, słuchajcie, nie ma nic, każdy liczył. E, nawet ludzie pisali o Betclic pierwszej lidze, słuchajcie, na to nie ma szans, ale każdy się łudził. Może nie każdy, ja nie, ale dużo osób. No i niestety brak nowych lig, brak nowych reprezentacji. I teraz słuchajcie, czy F C dwadzieścia sześć jest lepszy niż F C dwadzieścia pięć? No ja uważam, że tak. Ja uważam, że paradoksalnie tak. E, oczywiście ja zawsze trochę pomarudzę, no bo, pomarudzę, no bo grałem w tę karierę od lat. E, no, może jestem nawet specem, kto wie. Słuchajcie, w każdym razie no jest, uważam, e, lepiej, ale i tak nie jest wybitnie. Jest dobrze. Oceniam tę grę na, hmm, tak na szybko, na szybko, bez analizy większej, siedem przecinek cztery na dziesięć, a F C dwadzieścia pięć dałbym sześć przecinek siedem. Tak bym to ocenił, nawet sześć przecinek sześć, bo pamiętam, jak na początku menu mnie denerwowało, także sześć przecinek sześć dla F C dwadzieścia pięć i siedem przecinek cztery dla F C dwadzieścia sześć, a więc na plus.
No i słuchajcie, co teraz, e, jeżeli chodzi o cenę? Jeżeli chodzi o cenę, to gra kosztuje trzysta złotych, co jest absolutnie nie warte swojej ceny. Promocje na sklepach z kluczami do gier typu Kinguin, Eneba, G dwa A, Instant Gaming, no to są kwoty rzędu dwieście czterysta złotych. Mniej, nadal uważam, nie warto. Natomiast jeżeli em, pojawi się jakaś promocja poniżej dwustu, a na to jest szansa na Steamie czy coś, no to uważam, że warto. Uważam, że warto poniżej dwustu kupić tę grę, no chyba że jesteście, wiecie, jakimiś mega zajawkowiczami, e, którzy po prostu muszą grać od początku, no to dajcie te trzysta, oczywiście, że tak, jeżeli to jest wasza taka główna gierka, ale jeżeli nie, no to nie ma sensu, słuchajcie, gdyby nie to, że mam kanał na YouTubie, e, to mimo tego, że naprawdę dużo gram w karierę, to czekałbym na promocję poniżej dwustu. Gdyby nie kanał na YouTubie, to nie kupiłbym F C dwadzieścia sześć z trójką ani z dwójką z przodu w cenie. No musiało być sto ileś, bo więcej bym po prostu nie dał, gdyby nie ten kanał. Także słuchajcie widzowie, dziękuję wam, bo gram w tę grę, męczę się w tę grę już od września, dzięki temu, że oglądacie te odcinki, słuchajcie. Eee, więc co, nie warto tyle wydać. Czekajcie na promocję, wiadomo, jakiś prezent świąteczny czy coś, no to kupujcie. Generalnie gra jest lepsza niż była rok temu, e, także no z plusów to tyle. Uważam, że jeżeli kupiliście rok temu, to w tym roku no będzie lepiej po prostu. Także jeżeli się nadal wahacie, to moją opinię już znacie. Może trochę późno na taki odcinek, ale stwierdziłem, że czemu nie. No i co, na dziś to tyle, siemano.